Młoda mama wychodzi na spacer ze swoją czteromiesięczną córeczką. Gdy nie wraca do domu, rozpoczynają się poszukiwania zarówno matki, jak i dziecka. Następnego dnia odnajdują kobietę, a razem z nią pusty wózek. Co stało się z Iwoną Błaszczyk i jej córeczką? Zostań i posłuchaj. Znajdujemy się w Taczanowie II, wsi położonej w województwie wielkopolskim. Mieszka tu około tysiąc osób. W tak niewielkiej miejscowości nie trudno o to, by mieszkańcy się nie znali lub chociaż nie kojarzyli z widzenia. Czas tutaj biegnie powoli i spokojnie. Znajduje się tu wiele gospodarstw rolnych, z których właściciele się utrzymują. Część mieszkańców znalazła zatrudnienie poza wsią i dojeżdża do pobliskiego Pleszewa. W jednym z domów w Taczanowie mieszka razem z rodzicami i rodzeństwem Iwona Błaszczyk. Iwona urodziła się 7 stycznia 1982 roku. Jej rodzice, Zenobia i Jerzy, prowadzą niewielkie gospodarstwo rolne. Od zawsze ciężko pracowali, by zapewnić zarówno sobie, jak i swoim pociechom dobre warunki do życia. Oprócz Iwony mają jeszcze dwójkę dzieci: syna Marka i córkę Małgosie. Cała piątka jest bardzo ciepłą i kochającą się rodziną. Marek stara się odciążyć trochę rodziców i pracuje przy produkcji kotłów grzewczych. W wolnym czasie dorabia sobie również na budowie. A Iwona z Małgosią pomagają Zenobi i Jerzemu w prowadzeniu domu. Rodzeństwo jest bardzo ze sobą zżyte. Iwona, w stosunku zarówno do brata, jak i siostry, jest bardzo opiekuńcza. Często pomagała im w nauce i oczywiście bywały między nimi zgrzyty, ale szybko potrafili je złagodzić. Iwona była bardzo mądrą i pomocną osobą. Była też bardzo wrażliwa na krzywdę innych. Pomagała nie tylko swoim koleżankom i kolegom czy rodzinie, ale również osobom, których nie znała, a widziała, że dzieje im się krzywda. Każdy mógł liczyć na jej wsparcie. Iwona w pewnym momencie zaangażowała się nawet w wolontariat w pogotowie opiekuńczym domu dziecka w pleszewie. Pomagała zarówno w nauce, jak i w opiece nad wychowankami. W 1999 roku 16-letnia wtedy Iwona wchodzi w związek z Marcinem. Chłopak jest od niej o 4 lata starszy i mieszka w Lubomierzu, wsi oddalonej o 3 km od Taczanowa. Znali się od dzieciństwa, ale nigdy jakoś specjalnie się nie przyjaźnili ze względu na różnicę wieku. Para miała okazję bliżej się poznać na lokalnym festynie i to właśnie wtedy coś między nimi zaiskrzyło. Cały dzień spędzili wspólnie na rozmowach, na tańcach. Od tamtej pory byli już niemal nierozłączni. Chodzili razem do swoich znajomych i na uroczystości rodzinne. Byli bardzo zgodną i kochającą się parą. Bliscy uważali ich za świetnie dobranych. Obydwoje inteligentni, z planami na przyszłość, nie wstydzili się swojej miłości. Publicznie całowali się i przytulali. Gdy szli ulicą, to Marcin zawsze trzymał Iwonę za rękę. Chłopak zrobił dobre wrażenie na rodzinie Błaszczyków uprzejmy, miły, kulturalny. Gdy przechodził obok krzyża, to za każdym razem musiał się przeżegnać. Oprócz tego był tak samo inteligentny jak ich Iwonka tak samo jak ona chciał wyjechać na studia do miasta. Imponowała im jego ambicja, gdy mówił, że nie chce pracować na roli, tylko ma dla siebie inne plany, w których oczywiście miała brać udział również Iwona. Marcin był osobą raczej skrytą i zamkniętą w sobie. Nie lubił zbytnio o sobie opowiadać, raczej odpowiadał tylko na pytania, które mu zadawano. Chcąc z nim porozmawiać, trzeba było się nieźle natrudzić. Brat Iwony Marek śmiał się często, że Marcinowi tylko nauka w głowie. W 1999 roku Marcin podejmuje naukę na studiach dziennych we Wrocławiu. Był to dla pary bardzo ciężki czas, bo rzadko się widywali, a słanie do siebie miłosnych listów nie zastąpiło im fizycznej bliskości i obecności. Chłopak nie wytrzymał długo tej rozłąki i specjalnie dla Iwony przeniósł się na studia zaoczne w Wyższej Szkole Bałtyckiej w Jarocinie. Plan był jasny – obydwoje zdobywają wykształcenie, a później zamieszkują razem i zakładają rodzinę. Pomysł na wspólne zamieszkanie padł już wcześniej, jednak pani Zenobia nie zgodziła się na to, by córka, która jeszcze się uczy, wyprowadziła się z domu do chłopaka. Chodziła jeszcze do liceum, nie miała ukończonych 18 lat. Mama tłumaczyła Iwonie, że nie ma nic przeciwko jej związkowi z Marcinem, ale na ten moment nie ma mowy o zmianie miejsca zamieszkania. W ten sposób temat wspólnego zamieszkania został zamknięty i na jakiś czas odłożony. Kolejne lata były dla pary czasem poznawania się, podróżowania i nauki. Pojawia się jednak problem natury finansowej. Marcin miał coraz większe problemy z utrzymaniem się na studiach. Przeniesienie się na zaoczny tryb nauczania wiązało się z ponoszeniem wcale niemałych opłat. Pieniądze, które zarabiał na drobnych fuchach, w pewnym momencie przestały być wystarczające na pokrycie jego wydatków. Z pomocą przychodzi mu Iwona, która załatwia mu pracę w Holandii. Mężczyzna ma wyjechać tam na kilka miesięcy, zarobić super pieniądze i wrócić do kraju, by móc choć przez jakiś czas żyć spokojnie i bez obaw, i oczywiście móc opłacić studia. I tak się dzieje. Marcin wyjeżdża, ale uczucie pary nie słabnie. Iwona podczas nieobecności chłopaka kończy liceum i zdaje maturę. I gdy Marcin wraca do Polski, para w końcu może na poważnie podejmować kroki ku wspólnemu zamieszkaniu. Mają na to fundusze, a i rodzice Iwony już nie mają też za wiele do powiedzenia, bo córka spełniła wszystkie wcześniejsze warunki. Jest już dorosła, skończyła 18 lat i zdała maturę. Para znalazła dla siebie idealne mieszkanie w Pleszewie. W jednym z bloków przy ulicy Mikołaja Reja. Iwona jest zadowolona. Do rodziców ma zaledwie 6 km, więc w każdej chwili może ich odwiedzać. I tak oto w roku 2002 para oficjalnie zamieszkuje razem. Dzień przeprowadzki był dla młodych jak spełnienie marzeń. Byli niezwykle szczęśliwi i zadowoleni. Wiedzieli, że teraz ich życie nabierze tempa i będą mogli realizować wszystkie swoje plany. Chcą spędzać ze sobą jak najwięcej czasu, każdą wolną chwilę, by mogli po prostu nacieszyć się sobą. Jednak szybko wychodzą na światło dzienne różnice, jakie dzielą Iwony i Marcina. Okazuje się, że wspólne mieszkanie nie jest dla nich wcale tak łatwe. W wielu swoich przyzwyczajeniach diametralnie się od siebie różnią, co powoduje między nimi drobne sprzeczki. Jednak największa kłótnia ma miejsce już w trzecim dniu wspólnego mieszkania. Marcin oskarża Iwonę o to, że ukradła mu 500 euro, które chłopak zarobił w Holandii. Iwona stanowczo zaprzecza, by brała jakiekolwiek pieniądze. Jednak Marcin nie wierzy w żadne jej słowo. Zaczyna być coraz bardziej agresywny. Siłą i zastraszaniem próbuje wymusić na Iwonie, by przyznała się do kradzieży, ale dziewczyna nadal twierdziła, że nic nie ukradła. Marcin będący już na skraju nerwów wyrzuca Iwonę z ich wspólnego mieszkania. Dziewczyna wraca zrozpaczona do domu rodziców. Jest załamana, codziennie płacze. Marcin był jej pierwszym poważnym chłopakiem. Zakończenie związku jest dla niej najgorszą rzeczą, która mogła jej się w tamtym czasie przydarzyć. W dodatku nie mogła znieść tych fałszywych oskarżeń o kradzież. Nie wyobrażała sobie już życia bez swojej miłości. Wizja swojego dalszego życia, w którym nie ma Marcina, wpłynęła na nią tak mocno, że postanowiła targnąć się na własne życie. Iwona zażywa wszystkie leki, jakie znalazła w domu i popija je winem. Na szczęście w porę zostaje odnaleziona i jej bliscy dzwonią po pogotowie. Karetka zabiera dziewczynę do szpitala, gdzie lekarzom Udaje się uratować jej życie. Próba samobójcza Iwony nie robi na Marcinie wrażenia. Para definitywnie kończy swój związek i obydwoje na stałe wracają do swoich rodzinnych domów. Zarówno Marcin, jak i Iwona zaczynają układać sobie życie na nowo. Ale los ma wobec nich inne plany. Bo po kilku dniach od oficjalnego rozstania okazuje się, że Iwona jest w ciąży. Ta informacja spada na nią jak grom z jasnego nieba. Zdaje sobie sprawę, w jak ciężkiej jest sytuacji. W końcu dopiero co rozstała się z Marcinem, a w dodatku w tak nieprzyjemnych okolicznościach. Nie planowała ciąży, ma dopiero 19 lat. Nie ma pracy, mieszka u rodziców, nie ma pojęcia, jak potoczy się jej dalsze życie. Wie jedynie, że chce urodzić to dziecko. Z tyłu głowy rodzi jej się jakaś mała myśl, że może to dar od Boga. Może wiadomość o ciąży ucieszy Marcina i wrócą do siebie, zaczynając wszystko od nowa. Jednak były to tylko mrzonki, bo Marcin, gdy dowiedział się, że Iwona spodziewa się ich wspólnego dziecka, wpada w szał. Zaczyna krzyczeć, że to wszystko jej wina, że ma teraz sobie sama radzić z problemem, że on już jej nie kocha i nie ma zamiaru na pewno do niej wracać, tym bardziej ze względu na dziecko. Podczas kłótni popycha kilka razy Iwonę, a nawet Uderza ją. Pani Zenobia nie może dłużej patrzeć na to, jaki niedoszły się traktuje Iwonę i wyrzuca go z domu. Dla dziewczyny jest to wyraźny znak, że nie ma co liczyć na powrót partnera, a tym bardziej na jego pomoc. Jednak nie załamuje się i chce urodzić. Wie, że ma wsparcie w rodzinie, więc na pewno będzie mogła liczyć na nich w tak ciężkim momencie swojego życia. 30 września 2003 roku na świat przychodzi zdrowa i śliczna Wiktoria. Podczas pobytu Iwony z córeczką w szpitalu Marcin nie pojawił się tam ani razu. Nie zjawił się również w domu dziewczyny, kiedy ta wróciła z ich dzieckiem ze szpitala. Odwiedził córkę dopiero po miesiącu, na początku listopada. Jednak nie była to wizyta, jakiej Iwona by się spodziewała. Już nie ze względu na to, że Marcin przyszedł z pustymi rękami, ale sama jego postawa była odpychająca. Po wejściu usiadł w kącie i tylko rozglądał się po pokoju. Nie miał ochoty w żaden sposób zająć się córką, czy chociażby się z nią pobawić. Iwona stwierdziła, że skoro widzi się z Marcinem, to jest to najlepszy czas, by porozmawiać na temat alimentów. Zapytała się swojego byłego chłopaka, czy będzie łożył na ich wspólne dziecko dobrowolnie, czy ma zakładać sprawę w sądzie. Marcin chyba nie spodziewał się, że Iwona rozpocznie taki temat, więc reaguje nerwami. Zaczyna krzyczeć, że Iwonie zawsze jest mało, że ciągle chce więcej i więcej i on na pewno nie będzie nic płacił. Iwonie nie zostaje więc nic innego, jak założyć ojcu dziecka sprawę o ustalenie alimentów. Sąd Rejonowy w Pleszewie w grudniu 2003 roku przychyla się do wniosku Iwony i nakazuje Marcinowi łożyć alimenty na córkę w wysokości 360 zł miesięcznie. Iwona znowu musiała słuchać awantur Marcina. Chłopak twierdził, że nie stać go na tak wysokie alimenty. Nie ma pracy, a poza tym musi spłacać lodówko-zamrażarkę, którą wziął na raty. Chłopak nie zostawia tak tej sprawy i postanawia walczyć. Odwołuje się od decyzji sądu, mając nadzieję, że nie będzie musiał płacić alimentów. Jednak 28 stycznia 2004 roku Sąd Okręgowy w Kaliszu podtrzymuje wyrok niższej instancji, twierdząc, że nie ma żadnych okoliczności, które mogłyby wpłynąć na zmianę poprzedniej decyzji wydanej przez sąd w Pleszewie. Iwona, zadowolona z wyniku rozprawy, wraca z kalisza do domu. Jest spokojna o przyszłość swojej córki, bo wie, że Marcin już nie wykręci się od płacenia alimentów. Jeżeli on nie będzie płacił, no to będzie to robiło państwo z funduszu alimentacyjnego. Jest godzina 14. Zostało jeszcze trochę czasu, zanim zrobi się ciemno, więc młoda mama postanawia wyjść jeszcze choć na trochę ze swoją córeczką na spacer. Pogoda może nie sprzyja, bo jest zimno, a na ziemi leży śnieg, ale Iwona lubiła spacerować i spędzać czas na świeżym powietrzu. Gdy zbliża się godzina 17, a Iwony nadal nie ma w domu, wzbudza to w jej rodzicach niepokój. Na dworze robiło się już coraz ciemniej, a poza tym ich córka ze spaceru wracała najczęściej po godzinie czy dwóch. W taką pogodę na pewno nie robiłaby sobie długich przechadzek, tym bardziej z malutkim dzieckiem w wózku. Pani Zenobia prosi Małgosię, swoją drugą córkę, by ta wzięła rower i pojechała rozejrzeć się, czy nigdzie nie ma Iwon. Może coś jej się po drodze wydarzyło, albo z wózkiem, albo może skręciła kostkę, w końcu jest śnieg, jest ślisko. Jednak Małgosia przejeżdżając niemal całą wieś, wraca do domu bez żadnych informacji na temat swojej siostry. Pani Zenobia chwyta za telefon, dzwoni do Marcina, jednak ten nie odbiera. Tak samo nie odbiera jego siostra, ani jego rodzice. Koleżanki Iwony również nie wiedzą, co mogło się z nią stać. Dzisiaj z żadną z nich dziewczyna się nie kontaktowała. Gdy wybiła godzina dwudziesta, a po Iwonie i Wiktorii nadal nie było śladu, pani Zenobia nie zamierzała dłużej czekać i dzwoni na policję, by zgłosić zaginięcie zarówno córki, jak i czteromiesięcznej wnuczki. Policja na początku zakładała, że jest to kolejne zniknięcie młodej kobiety, jak wiele innych. Zakładali, że pewnie miała dość swojego życia, że nie miała zrozumienia wśród bliskich, była samotną matką i dlatego zdecydowała się na ucieczkę, by móc w innym miejscu zacząć wszystko od nowa. Jednak pomimo wszystko, zobowiązani są do rozpoczęcia poszukiwań i tak też robią. Podejmują rutynowe działania poszukiwawcze. Pani Zenobia postanawia pójść do domu rodzinnego Marcina. Gdy była już w połowie drogi, zauważyła, że chłopak przyjechał właśnie obok niej samochodem. Jechał w kierunku Taczanowa. Była pewna, że Marcin właśnie odwozi jej córkę i wnuczkę do domu, więc kobieta postanawia zawrócić i czym prędzej sprawdzić, czy Iwonka jest już cała i zdrowa na miejscu. Jednak po przybyciu do domu okazuje się, że Iwony nadal nie ma. Mijały kolejne godziny, a rodzina nie otrzymywała żadnych informacji na temat zaginionych. Policja nie natrafiła na żaden trop. Rozmowy telefoniczne z rodziną i znajomymi Iwony również nie przyniosły żadnych efektów. Policjanci z Pleszewskiej Komendy przeszukują ośrodki, w których kobieta mogła przebywać, m.in. dom samotnej matki. Przeszukano również lasy, ale to również nic nie dało. Rodzina Iwony zaczyna mieć już czarne myśli, choć nadal chcą wierzyć, że Iwonka z Wiktorią znajdą się całe i zdrowe. Tej nocy w ich domu nikt nie zmrużył oka. Od rana następnego dnia trwają dalsze poszukiwania. Małgosia wybiera się na poszukiwania razem ze swoją koleżanką. Są zmotywowane i pod wpływem adrenaliny nie odczuwają zmęczenia i skutków nieprzespanej nocy. Docierają pod kaplicę bo zauważają, że to właśnie do niej od pewnego momentu prowadzą ślady na śniegu, przypominające ślady ku wózka. Gdy Małgosia wchodzi do środka dzwonnicy, nie wierzy własnym oczom. Na ziemi leży poszukiwana od kilkunastu godzin Iwona, przygnieciona pustym wózkiem. Gosia natychmiast dzwoni na policję. Ta przyjeżdża na miejsce razem z pogotowiem, które stwierdza zgon poszukiwanej. Głowa Iwony była dosłownie roztrzaskana. Brat dziewczyny, Marek, będzie opowiadał później, że praktycznie wyglądało to tak, jakby nie miała tyłu głowy. Zabójca posługiwał się tym, co znalazł na ziemi była to cegłówka i kawałek belki drewnianej. Zostają zabezpieczone wszystkie ślady, które mogłyby doprowadzić do złapania sprawcy. Do śledczych dociera dopiero teraz, z czym tak naprawdę mają do czynienia. Znaleźli martwą Iwonę, ale gdzie jest Wiktoria? Jest wózek, ale pusty. Po dziecku nie ma śladu. Zostają wszczęte dalsze poszukiwania. Pomagają okoliczne służby ratownicze, pomaga OSP. Niestety nic to nie daje. Policja otrzymuje informację, że dziecko mogło zostać sprzedane za granicę, na przykład na narządy. Sprawdzają każdy trop, jednak nadal nie przybliża ich to do odnalezienia zarówno sprawcy, mordercy Iwony, jak i do odnalezienia Wiktorii. Na podstawie zgromadzonego materiału udaje się stworzyć portret psychologiczny sprawcy. Przeczytam teraz, jak prawdopodobnego sprawcę ocenił psycholog kryminalny Jan Gołębiewski w rozmowie w dokumencie Polskie Prywatne Zbrodnie. Sprawca jest osobą, która działa impulsywnie, gromadzi emocje i nie potrafi w sposób konstruktywny ich rozładować. Kumuluje je w sobie i wybuchają one w jakiejś sytuacji stresowej. Sprawca nie ma kontroli nad tymi impulsami. Obrażenia ofiary wyraźnie wskazywały na to, że sprawca zadawał je z dużymi emocjami, były dokonywane przedmiotami, które znalazł obok siebie i były akurat pod ręką. Ofiara była uderzana również bezpośrednio głową o posadzkę. Nie była więc to zaplanowana zbrodnia. Prokuratura zajmująca się tą sprawą typuje potencjalnych sprawców. Głównym podejrzanym jest oczywiście Marcin. Rodzina Iwony jest przekonana, że to właśnie on stoi za morderstwem ich bliskiej. Iwona zginęła w dzień, kiedy zapadł wyrok w sprawie alimentów. Marcin miał więc solidny motyw, by zabić. Nikt nie widział dziewczyny podczas spaceru, a zginęła kilkaset metrów od domu, musiał więc się na nią zaczaić. Marcin zostaje aresztowany. Zostaje zastosowany wobec niego areszt tymczasowy. Chłopak podczas przesłuchania nie okazuje żadnych emocji. Nie wygląda jak osoba, która miałaby zabić i tak strasznie zmasakrować ciało. Ze stoickim spokojem twierdzi, że nie ma nic wspólnego ani ze śmiercią swojej byłej partnerki, ani z zaginięciem dziecka. Jednak wszystkie ślady zabezpieczone przez policję jasno wskazują, że miał on coś wspólnego ze śmiercią Iwony. Po pierwsze, był widziany w dniu zabójstwa w okolicy, gdzie ujawniono zwłoki, a po drugie, na jego ubraniach i butach zabezpieczono ślady krwi. Dodatkowo w okolicy kaplicy znaleziono na śniegu odcisk bieżnika opon jego samochodu. Marcinowi zostają postawione dwa zarzuty – zamordowania Iwony i zamordowania Wiktorii. Zostaje przepadany przez biegłych z zakresu psychologii i psychiatrii, jednak nie stwierdzono u niego żadnej choroby psychicznej. Jest osobą w pełni poczytalną i był w pełni poczytalny w chwili morderstwa. Nie jest osobą upośledzoną i jest sprawny intelektualnie. Rozpoczął studia, co świadczy o tym, że jego poziom inteligencji mieści się w granicy normy, jak nie wyżej. Marcin podczas śledztwa cały czas nie przyznawał się do morderstwa Iwony i Wiktorii. Jednak tydzień po morderstwie, w dniu pogrzebu Iwony, coś w nim pęka. Marcin przyznaje się do zabójstwa Iwony, ale nadal nie mówi, co zrobił z dzieckiem. Dokładny przebieg wydarzeń z 28 stycznia 2004 roku chłopak ujawnia dopiero podczas procesu. Tego dnia Marcin wracał samochodem z sądu w Pleszewie do Lubomierza, gdzie mieszka. Jechał przez Taczanów. Po drodze zauważył idącą z wózkiem Iwonę. Postanowił się zatrzymać i zamienić z nią kilka słów. Po chwili jednak rozmowa zamienia się w kłótnię. Początkowo Marcin, jeszcze podczas przesłuchań, zeznawał, że chciał wrócić do dziewczyny i miał powiedzieć jej tamtego dnia, że chce z nią tworzyć rodzinę, ale Iwona miała go wyśmiać i oznajmić, że ma już nowego partnera. W tę wersję nie uwierzyła rodzina Błaszczyków. Twierdzili, że dla Iwony liczyła się tylko Wiktoria i nie spotykała się z żadnym mężczyzną. W sądzie już podczas zeznań Marcin nie próbuje kłamać i się wybielać. Mówi, że wywiązała się tego dnia między nimi awantura i zaczął w pewnym momencie szarpać Iwonę. Następnie miał kilka razy uderzyć ją w głowę i gdy ta przewróciła się na ziemię, to wciągnął ją siłą do kaplicy. Tam miał uderzać jej głową o posadzkę. Dodatkowo uderzał kilka razy znalezioną obok cegłą. Gdy Iwona przestała się ruszać. Wybieg na dwór po wózek i wprowadził go do dzwonnicy, gdzie leżała dziewczyna. Po powrocie zauważa, że Iwona jeszcze się rusza, więc dobija ją wcześniej użytą cegłą. Uderza kilkanaście razy w tył głowy. Gdy ma już pewność, że dziewczyna nie żyje, wyjmuje z wózka Wiktorię i kładzie ją obok na ławce. Pusty wózek stawia na zwłokach Iwony. Chowa Wiktorię pod kurtkę i idzie do samochodu. Tam pakuje Wiktorię do foliowego worka i kładzie ją za przednim siedzeniem. Dla pewności przykrywa jeszcze worek swoją kurtką. Następnie jedzie do domu, potem odwiedza jeszcze kilku znajomych z Pleszewa, aż w końcu dociera do miejscowości Bogusław. Udaje się na znajdujący się tam most, wyjmuje dziecko z worka foliowego, rozbiera ściuszków, które Wiktoria miała na sobie i wkłada ją z powrotem do worka. Tym razem dodając do niego kilka kamieni w celu obciążenia. Tak przygotowany worek wrzuca do rzeki prosny i odjeżdża. W drodze powrotnej pozbywa się co kilkaset metrów ubrań córki. Rzeka zostaje sprawdzona przez płetwonurków. Nad okolicą latał również helikopter z kamerą termowizyjną, ale pomimo kilkukrotnego przeszukania rzeki na kilku kilometrowym odcinku nie udało się znaleźć dziewczynki. Nie było więc pewności, czy chłopak mówił prawdę, czy starał się tylko zmylić trop. Policja nie wyklucza, że rzeczywiście dziecko mogło zostać sprzedane za granicę lub Marcin wywiózł je do któregoś ze znajomych, by zostali opiekunami Wiktorii. Podczas ostatniego procesu w tej sprawie Marcin wyraził skruchę, przeprosił rodzinę Błaszczyków i prosił sąd o wymierzenie sprawiedliwej kary. Sąd nie miał wątpliwości co do winy oskarżonego. Dowody są niepodważalne. Sąd okręgowy w Kaliszu wymierzył mu karę w wysokości 25 lat pozbawienia wolności z możliwością warunkowego zwolnienia dopiero po 20 latach. Dla Błaszczyków jest to zdecydowanie za niska kara. Sąd uznał Wiktorię za zmarłą, pomimo że jej ciała nie znaleziono do dzisiaj. Rodzina Iwony ma nadzieję, że dziewczynka kiedyś się odnajdzie. W Lubomierzu mówiono, że Marcin miał zabić Iwony, by sprzedać ich córkę i wywieźć do Holandii. Zarobione z tego pieniądze będzie wydawał po wyjściu z więzienia. Po zakończonej sprawie pani Zenobia podeszła do matki Marcina i wręczyła jej zdjęcie zmasakrowanej Iwony. Na pamiątkę tego, jak jej własny syn był w stanie potraktować drugiego człowieka. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Sprawa mało znana i niestety musiałam bazować tylko na dwóch znalezionych źródłach. Historia wydaje mi się być bardzo ciekawa i zagadkowa, bo jestem naprawdę ciekawa, co wydarzyło się z Wiktorią, czy żyje, czy rzeczywiście Marcin e, ją zabił. Dajcie znać, co sądzicie. Zapraszam Was na mój drugi kanał, gdzie omawiam sprawy z zagranicy, z Europy i świata. Jest już tam pierwszy odcinek, także zapraszam do wysłuchania. Zapraszam na mojego Instagrama, na grupę na Facebooku. Pamiętajcie, że jest możliwość postawienia mi kawki. Wszystkie linki, jak zwykle, znajdują się w opisie i w przypiętym komentarzu. Na pewno jeszcze wiele odcinków w tym miesiącu przed nami. Do usłyszenia i uważajcie na siebie.